Drogie dziewczyny koziołki, drogie chłopaki koziołki, dzień dobry lub dobry wieczór. Dziś przyjęłam taką wersję, zamysł na czytanie na pełnię, że będzie to krótko i w żołnierskich słowach i mam nadzieję, że na temat. To jest krótszy przekaz, taki, jakie lubią osoby, które wolą takie bardziej treściwe przekazy. Dłuższe formy na moim kanale też są, na które Was oczywiście zapraszam. One tam są, nigdzie nie uciekają. Tymczasem dla koziorożców w relacji, w związku, w małżeństwie, w partnerstwie mamy wisielca i asa buław, a dla koziorożców, które są pojedyncze, mamy szóstkę kielichów i dziewiątkę buław, o których za chwilkę opowiem. Zaczynamy od koziorożców w parze. No, jakiś koziorożec w parze powinien w, podczas pełni i w dni towarzyszące jakby wokół pełni, być może trochę bardziej w, w tym wisielcu wrzucić na luz, może trochę więcej wypoczywać, żeby móc później wejść w tę energię asa buław, żeby znowu schwycić tę batutę, tę buławę, cokolwiek, czymkolwiek tam dowodzicie, czy też działacie, w jakich tematach działacie, żeby po prostu zebrać siłę. A w tym wisielcu co istotne, że być może też w jakimś temacie nie dostrzegasz pełnego obrazu. Wyobraź sobie na przykład, że jesteś w muzeum i widzisz jakiś ogromny obraz. To jak staniesz tak o, przy tym obrazie, to zobaczysz tylko niewyraźnie, być może nawet jakiś fragment tego obrazu. Tutaj akurat widać fragment głowy tego wisielca, ale jak się odsuniesz od obrazu, to zobaczysz całość. I być może ktoś powinien się odsunąć, wcisnąć właśnie tę przysłowiową pauzę, żeby zobaczyć coś w innym świetle i żeby zebrać siłę, żeby ruszać później ku, ku jakimś wyzwaniom. Odpoczywamy w pełni. Co do zasady, oczywiście, jeśli się da. Natomiast koziorożce pojedyncze, od dziś chyba nazywam tę kartę tak, dziewiątka buław, nie taki wilk straszny, jak go malują. Tutaj ten człowiek myśli, że ten wilk za chwileczkę się przedrze przez te palisady i go zaatakuje. Tylko my nawet nie wiemy, czy ten wilk jest prawdziwy, czy nie jest tylko w głowie tego człowieka. Być może nadajesz większą wagę istniejącym jakimś wyzwaniom, nazywanych potocznie problemami, Za dużą wagę przykładasz do tego, za bardzo się tym przejmujesz. Wiem, łatwo powiedzieć, trudniej wykonać. Zamiast się zastanowić, co z tym można zrobić i co się stanie, jak się stanie coś najgorszego. W najgorszym scenariuszu wymyślić sobie może nawet ten najgorszy scenariusz, ale zrobić jakiś plan, co wtedy ja zrobię, jak się to i to wydarzy. W tym najlepszym scenariuszu i w tym najgorszym. No i co może być pomocne w robieniu tego scenariusza? No szóstka kielichów. Czyli na przykład, jak jesteśmy niezadowoleni z naszej obecnej pracy, to może warto sobie przypomnieć, kim za dzieciaka chcieliśmy być. O ile pamiętamy w ogóle to. Albo gdzieś w trudniejszych chwilach cofnąć się w myślach do tak zwanej krainy dzieciństwa i zastanowić się, co byśmy powiedzieli, gdybyśmy dziś byli dzieckiem, na tą sytuację, w której dziś jesteśmy. Przypomnieć sobie, jak myśleliśmy, gdy byliśmy dzieckiem, lub też, jeśli masz jakieś dzieci w rodzinie, czy to twoje dzieci, bo tak single również mogą mieć dzieci, albo dzieci w najbliższej rodzinie, wśród przyjaciół i tak z tymi dzieciakami pobyć, tak nimi, że tak powiem, przesiąknąć i poczuć się tak jak dziecko, albo posłuchać, co mówią dzieci, bo to też może być pomocne. Lub też jak jesteś bardzo zestresowana, zestresowany, to może wrócić do jakiegoś hobby, które może w jakimś yy, ostatnim czasie zostało gdzieś w kąt rzucone, metaforycznie oczywiście. No i to by było na tyle. Na koniec mam dla Was zagadkę, co lubią twórcy na YouTubie. Dobra. Twórcy na YouTubie lubią suby, lajki, komentarze, podbicia, jeśli używasz aplikacji YouTube'a, wsparcie na YouTubie, no i ewentualnie kawkę na Buy Coffee To. I z tym Was zostawiam, pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia na nowych czytaniach. Pa, pa!